Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony ZUMEL, a to jest kolejny odcinek z G T A Online. Gra dzisiaj ze mną neiss.
Elo.
I robimy kolejną szaloną misję i to jest taka um, fajna rozgrywka. Przynajmniej mam taką nadzieję, że wam się spodoba. Y, chodzi o to, że y, jesteśmy w różnych drużynach i musimy jakby dobiec na samą górę, na metę, ale po drodze będzie wiele takich niespodzianek, czy na przykład auta, jakieś śmieciarki, jakieś łódki, coś takiego.
No, fajnie się zapowiada.
Z broni mamy tylko... Co?
Fajnie się zapowiada.
Właśnie!
Aha, <laughs> okej.
<laughs> Już spadłem. O, o, zginąłem.
Jezus Maria, co, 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 co tu się dzieje?
No, trzeba jakoś dobiec tam na górę. No i ogólnie tak to się zapowiada dzisiaj. Cztery rundy mamy. No.
O, o!
O lol.
Kurwa.
O lol, ale to serio jest fajne. A ja nie wiem, jak mam z tego zleść.
Ciężarówki, nie!
Spadłeś?
Ja jestem! No nie, zepchnęła mnie, a byłem w tak połowie.
O, ciężarówka mnie zgniotła. No, ja umarłem. W ogóle ja nie, nawet nie umiem w to wejść. Tam wejść w to, żeby jakoś pobiec. No i ogólnie też wam y, widziałem, w ogóle też widziałem, że dobiliśmy już do dwudziestu subskrypcji.
Ej, byłem w połowie.
Dobyłem, dzięki, że jesteście ze mną i tak w ogóle. I teraz do stu dobijamy, do setki. Potem do tysiaka i tak dalej, i tak dalej. I
A pierdziele! To było straszne, ja wyszedłem i mnie kurde zjadło.
się zjadło.
No.
I jak czasu starczy, to jeszcze sobie zagramy jakiś może wyścig.
Głodne było.
Po, kolejny co będzie. Ale wątpię.
Będzie śmiesznie.
O! Ła, zmiotło mnie.
<laughs> Widziałem to.
Jak komuś się uda to zrobić, to szacun. W ogóle mogłem wziąć broń.
Ja, no ja byłem w połowie, ale tu ciężarówki są.
A ja w jednej dziesiątej. No nie no, to jest chore gówno.
Jezus! Co, co tu się dzieje?
No to jest gówno. W ogóle ile tu tego na dnie leży? Czemu ja nie mogę? Lol.
No nie!
Ej, lol, do wody wpadłem, mogę granaty zebrać. A, i umarłem. Yy, bywa, bywa, tak? Zginąłeś? Zginąłeś, dobrze. Chodź z kastetu cię zabiję. O, o, zostaw!
<laughs> Jezus Maria.
Dobra, idziemy. Tam jeszcze granaty są na dole, jak skoczysz do wody. Z tego co widzę. Dobra. Jezu, jeszcze te ciężarówki trąbią.
Mm, podziękuję.
Dobra.
Aha, fajnie.
Ej! Zbugowa- zbagowałem grę.
Nie da się tak.
Da się.
Próbowałem, ale ciężarówka tam na, na końcu mnie zjadła.
Nieprawda. Dobra, prawda. Ej, ale wiem, jak to można zrobić, żeby przyspieszenie zdobyć.
No właśnie. O no, ale przyspieszenie.
No. Lol. Ale serio, fajne.
Ale śmieszne.
O Boże.
Jezus! Jezus Maria!
Co tu się odwala? Dobra. Jezu, a ja lagi mam.
Nie, nie, na samej górze byłem, kurwa!
O, widzę. Dostałem za ciebie punkty.
Na ostatniej ciężarówce byłem już.
Dobra. O nie, o nie, o nie, nie!
Ja pierdzielę.
Wóz strażacki mnie załatwił.
A ja byłem na ostatniej ciężarówce, już tak na samym końcu.
No już byłem też przy samym końcu. Też byłem.
Najgorszy jest początek.
No, żeby w ogóle jakoś wejść w to. Dobra. Przyspieszenie. O, u. Pięknie.
Jezus, ale mnie zdjęło!
Elo.
To było straszne.
Ej! O nie, o nie.
Nie uda ci się, na końcu cię zdejmie, tak jak mnie.
Mm. Właśnie koniec jest najgorszy.
No.
Nie, jest. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Teraz by mi się przyda...
Koniec i początek.
Teraz snajperka by ci się przydała pewnie, co nie?
Z chęcią.
Tak jak poniżej pasa, co graliśmy. W ogóle będzie też niedługo kolejny z tego odcinek. Z dwójki.
<laughs> Będzie fajnie.
I pod koniec zdechłem. Elo. Ej, o Jezu. Ale już byłem pod koniec, w samym końcu tego. Czyli raczej dzisiaj będzie tylko to. Bo są cztery rundy.
Kurwa! Jest, przeleciało nade mną centymetry.
Niszczy y, kurumę. Jak ja niszczę kurumę? Dało się?
Jest!
Serio? Ale wygrałeś?
Dziękuję.
Ja nie wierzę. Ale co ci się udało?
Dziękuję.
Kurde. No i pie- dobra, pierwsza runda dla ciebie.
Dziękuję.
Przechodzimy do drugiej. No, no to spoko, dobra. Pięć tysięcy.
No. No.
Dostałeś ładnie. Trochę sobie kasy nabijemy.
Śmiesznie. Śmieszne jest.
No. Ale spoko, dobra. Yy, już teraz co? Druga? Trzy, cztery rundy musisz pod rząd wygrać? Czy jak to jest?
Tak.
Aha, o Boże, no to...
Nie, że cztery musisz wygrać, by wygrać.
A, cztery wygrać, by wygrać.
No.
Mądry jesteś.
Wiem. cztery zero dziewięć, a nie jak ty.
O, jest.
jeden zero.
Mm, cicho. Uh.
Jezus.
W W. No! Co ty zrobiłeś? Ty się teleportowałeś u mnie. Ale żal.
No.
Jakie gówno.
To fajnie się tam bawisz. Jakie, jakie prochy bierzesz?
Ej, no, ten jeszcze z poniżej pasa mi zostały.
X D.
Mm. Ja nawet nie mogę z tego...
Heheszki.
Jezu, ile tego jest? Dobra.
Trochę.
Mm. Mm.
Kurwa. Kurwa!
O Boże, ale mnie skosiła ta ciężarówka.
To było złe. Mnie to sama zdjęła.
Ale mnie skosiła ta ciężarówka. Lol, po co ja się... O, pięć dolców.
Co odwaliłem?
Bo chciałem ten muzykę zobaczyć.
Ej, patrz jakie fajne przejście mam.
Gdzie?
Takie fajne coś na nim stoi.
No, nie mogę biec. Lol, lol, dostanę? Nie. Ej, ale to jest fajny taki zbagowana gra. Wow.
Fuck.
Dawaj, dawaj, biegnij, biegnij. Nie.
Uważaj, bo tu dużo ciężarówek jest.
Dobra, ale mam sp- speeda.
Będę dobry i powiem ci, że...
Ja już jestem na końcu.
że zginę dla ciebie.
Zginąłem też. Na samym końcu ten wóz strażacki mnie zgniótł. No i pięć dolców straciłem. Jakiś nie fair. Życie.
Bo słabiutko powiem ci, bo Maciuś wygrał po raz drugi.
Jak to już jesteś?
Dziękuję.
Ja nie wiem, ale to jest gówno.
Dobranoc.
To jest gówno.
Ale jestem koksem.
To jest gówno.
Jestem koksem.
To jest gówno.
Koksem jestem. Ty jesteś gównem.
To jest gówno. To jest gówno.
Ty jesteś... Gówno ty masz na ryju.
Gówno, gówno, gówno. To jest gówno.
Patrz jak mało hajsu.
Gówno.
Gówno masz na ryju.
Gówno. Jesteś gówno. Chodź gówno.
To jest twoja mama.
Gówno. Dobra, leć.
Dobra, lecimy.
Teksty na poziomie pierwszoklasisty. Z podstawówki.
No. W końcu jesteś w pierwszej klasie.
Nie. W gimbazie. Mm. Zgin. No. Mm. No. Mm.
<laughs> Nie.
Mogłem dać jako bomby przylepne. Byś trochę.
Aby było śmiesznie.
No, bo ja specjalnie bym sobie jeszcze je kupić. I zdechłeś.
Jezus Maria!
Jezu, ile tego leci. Dobra, ja sobie poczekam. Niech cała ta seria spadnie. Nie. Dobra, już, już, już. Mam chwilę. Dawaj, dawaj. Jezu, znowu lecą. Dobra, ciężarówka.
No kurwa!
O Boże, aż laga mam. Złapałam, tyle tego było nagle. Zdechłeś, zdechłeś, zdechłeś. Aaaa. O, no. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
To było dobre. Myślałem, że znowu padłeś.
Dokładnie.
Nie zbliżaj się do mnie. <laughs> Nie, nie zbliżaj się.
<laughs> Ej, to mnie tam spadłeś, tyle się teleportowałeś.
Dobra. Serio? Dobra, lecę.
No.
Dawaj!
<laughs>
Ej, ty mnie dobiłeś. Serio? Ty mnie mordujesz. A tak naprawdę się od ciebie obiłem. Odbiłem.
X D.
X D. Dobra, dobra. Jesteś u góry już. Tak?
No! Wóz strażacki.
Ciężarówka.
<laughs> Ale, ale ja dostaję expo za zabójstwo ciebie.
<laughs> Ja też dostaję. Chodź tu.
<laughs> Pierdol się.
Chodź.
Chuj ci w dupę.
Chodź. Chodź. Wywal się tam. No biegnij!
<laughs>
Ej, to tak nie działa to.
Nie!
<laughs> Ej, ja żyję!
Kurwa. Jak?
Uuu, ciężarówka mi po plecach przejechała.
Ej, to kurwa <laughs> jest trudne.
Bo ja pod tym wozem utknąłem.
To jest trudniejsze niż wcześniej.
No. A, wiejemy.
Pierdolę.
Szybko, szybko, szybko. <laughs> Dobra, ciężar... O! Jezu, jak to szybko pojechało, dobra. Ej, z tej strony działa. A z tej drugiej...
Działa.
Ej, zgniotła mi ta ciężarówka.
<laughs> To było piękne.
O Boże. I nie dotrzesz tam.
Kurwa!
Jest!
Ja pierdolę! Znikąd mi tu przyleciało.
Samobójstwo? W ogóle, jaki tam syf jest zaraz w wodzie.
No tam ładnie jest.
Ale weź tam skocz, granaty są na dole. Dobra, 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 dobra.
Podziękuję.
Nie, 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 nie. Ła.
Ojeju, słabiutko.
A ty tam czekasz? No.
<laughs> Ja pierdolę.
Chciałem cię zabić, ale kastetu nie mam. O, drzwi poleciała.
Bieda.
Jezu, co tu się dzieje? Dawaj, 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 biegnij. O, pięć dolców znalazłem i zginąłem.
Kurwa! <laughs> Nie chcę.
Wiesz? Ale to jest spoko, taki, takie coś innego.
To jest najdłuższa póki co runda.
No, ej, mamy sześć minut. trzy minuty to trwa jakoś. Niecałe, więc... Jak na razie dobro, spoko. Dobra. O! O, zginę pewnie. Nie zginiesz. Dobrze, pięknie, nice. Teraz trzeba to... Ominę? Ominę. Dobra, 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 dobra. Jestem pod koniec już. Pod końcem.
To jest trudne, nie? Pięknie.
Jest! Jest!
Przeżyłeś!
Jest!
Ja.
Jest! Teraz, żeby nic nie spadło tylko. A, zginę. Nie, nie zginę. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Co ja muszę tu zrobić teraz?
Kurwa mać.
I wjechać muszę na to?
Kurwa, wygrał.
Easy. Dobra. sto R P dostałem. Pięknie. To jest co?
dwa jeden dla mnie.
Dobra, pięknie. Dawaj, jeszcze ile? Musimy... Jest dwa...
Ja muszę dwie wygrać, ty trzy.
To trzy, a ty dwie. Dawaj.
No.
Zabójstw dziewięć?
<laughs> Kurwa.
Co? What? Dobra, lecimy! Wczytywanie.
Żartowanie to ty masz w dupie. X D D.
<laughs> Żart na poziomie pierwszoklasisty. I co to był? Z Deforesta ten dzieciak taki?
Dzieciak, to ty jesteś.
Nie. Jestem starszy od ciebie. Chodź, chodź, chodź.
Nie, wi nie, nie widać po tobie, dziecko.
<clears throat> Dziecko, o!
Cicho bądź, dziecko, nie pyskuj.
<laughs> Ty mi nie pyskuj. Jestem o rok starszy od siebie.
<laughs> A, a, kurwa!
<laughs> Ej, co ty zrobiłeś?
Jezu, ja pierdolę! Jak... Ej, ten, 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 ta boja mnie uratowała, nie?
Lol.
Bo ty jak tam...
Bo ta bo... Ej, ty się tak... Dobra.
Znowu mnie uratowała.
Dobra, lecę. Oj, chyba nie uda mi się teraz. Jest! Ej, a ta boja to taka...
Kurwa, zgiń! Nie, nie możesz mieć, nie może być dwa dwa.
Jest! U, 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 teraz nie zginę. Dobra, nice. To będzie najszybsza runda ever.
No ja pierdolę.
To będzie najszybsza runda. Dawaj, biegnij, biegnij. Ej, mi się już ręce aż pocą. Nice, udało się.
Jebany farciarz.
Skill. Widzisz? dwa dwa.
Kurwa, mnie potrąciło, no ja pierdolę, no.
Easy.
Ej, dobra, żyję. Ej, poczekaj. <laughs> Poczekaj.
Poczekaj.
Jestem blisko.
Ej, a co to by było, jakbyśmy razem weszli do tej kurumy w tym samym momencie?
Nie, o nią? A nie wiem. Kurwa, nawet.
Ej, ale to ciekawe, czy byśmy mieli coś takiego... Czwarta runda teraz będzie. Coś takiego, że będzie remis.
Czy coś. Czy coś.
Nie wiem. Wiem, że teraz jest dwa dwa, kurwa.
<laughs> Ej, ale to tak na serio, bo ty tam... Bo ta boja mi też uratowała. Bo od niej się odbiło ten, au, ten auto... Au, nie autobus, autobus. E, ciężarówka.
Kurwa, dobra, zapierdalamy.
Ram pam pam. Oła! Mm, szczypać!
Chuj ci w dupę.
Ej, mam pół życia.
No właśnie, to dobrze.
Mam czerwony pasek. Dobra, jolo. Ej, same boje są teraz. I lecimy. Boja mnie zgniecie. Nie. Elo.
Kurwa, wyszedłem, a tu ciężarówka.
<laughs> A, ja, a widziałeś, jak ja pobiegłem?
Nie.
No, nad tobą przyleciałem. Jeszcze ci elo.
Aha, bo ja na pierwszej osobie grałem przez chwilę.
Aha. Ale właśnie, na pierwszej... Nie, ja na pierwszej nie gram na tym czymś.
Nie, na pierwszej się nie da.
No idź!
Ja pierdolę!
O Boże. O, do wody wpadłem.
A ja nie do wody.
Dawaj, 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 dawaj. Jest remisek na razie.
Kurwa, muszę to wygrać.
Nie możesz tego wygrać.
No dobra, ale w adwersarzu znowu cię pokonam, myślę.
Co ten na tym? W, poniżej pasa? Co będziemy grać? Jeszcze.
No.
Dobra.
Ja pierdolę!
Dobiegnę, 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 dobiegnę. Elo mordo.
Ja, bo ty cię... Ciota.
Elo mordo, wygram to. Znowu. Nie wygram! Bo ca Jezu, na samej górze.
Haha. Ciota.
Mm, w ogóle pięć dolców ciągle tracę.
<laughs> Ciota.
Ja twoje pięć dolców zbieram. Zdechniesz tam?
Kurwa!
<laughs> Ja to widziałem, ty wchodzisz i tak nagle... I to jeszcze taki dźwięk. Jezu, aż lagi mam.
Ale to było złe.
Ło.
No kurwa mać.
Coś cię zabiło?
No.
Bo mnie zgniotło, bo ten... Ty, ale ty co to było? Ty tak jedziesz, ten... Biegniesz, biegniesz i nagle ten, ta, ten, ten booster rzadki cię gniecie.
<laughs>
Elo! U! Ała! Plecami w boje walnąłem. Aż, je, ja, aż poczułem to w realu. O, to bolało. Bolało. A w ogóle granaty tam są.
Kurwa mać, skąd?
Spółki!
Kurwa, ile tego tu leci?
No ja poczekałem, aż spadło. Dobra, mam czysto. Już się po nosie. O, kasa spadała. Dawaj, nie, nie, nie. Dobra. Mm.
Zniszczę cię.
Dobra, dobra, dobra. Jestem pod końcu, już na końcu już. Aż lagi mam.
Na środku.
Ja już mam lagi, bo...
No ja pierdolę!
Nice. Mm.
Nie.
Samej górze zabiło mnie.
To dobrze.
O, biegniesz też. Gdy to będzie chyba też najdłuższa runda. To taka, taka wojna o wszystko. O, umarłeś. Znowu był dźwięk. Nie. Umarłeś?
No umarłem.
Ała, bolało. Zabijcie. Niech cię zabije.
Proszę.
To kurwa masz! Chuj ci w dupę!
Dziękuję. Kocham cię, G T A.
Ja pierdolę. To jest chujowe.
Nie za to cię nie kocham!
Brawo.
Ła. Spadam na dół.
<laughs> Pięknie.
Zabij się. O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nie kocham cię już, G T A.
O.
Nie, jesteś...
Dzięki za pięć dolców.
No, ja chyba twoje już stówę zebrałem z tych pięciu dolców od ciebie. Z tych wszystkich rund.
Twój tysiąc. Ty jesteś taki słaby, że co chwilę giniesz.
Tak, ale wygrałem z tą dwie rundy. Jest remis. Jest! Nie! Nie spadłaś?
<laughs> Nie. Się idealnie cofnąłem.
Dobra. W ogóle ten wóz strażacki jeszcze się to działko. Ej, ja będę minimalnie od ciebie. Proszę, zgniecie go. Zgniecie.
O kurwa, jaki farcia.
I ja... Weź poczekaj, bo ja już jestem u góry.
Jest.
Weź chwilę, czekaj tą sekundę. Okej? Nie wjeżdżaj. Dobra, wjeżdżaj. Spadłem. To jest dwa do dwóch.
Hehe. Jest! Ej, ale w ogóle jak ja idealnie biegłem sobie, leciała ciężarówka, nacisnąłem S i ona przeleciała dosłownie milimetry nade mną.
No to co? Jeszcze jedna, jeszcze dwie rundy muszę wygrać. Matko.
A ja jedną.
Nie. Nie. A ile my to już robimy gdzieś?
Też...
Około?
Nie wiem, ale wiesz, że to wygram?
No nie wygrasz tego. Nie ma mowy. Albo przegram, ale z jedną rundą tylko.
Wygram to. Dwoma.
Nie, do trzech muszę wygrać. Żeby nie było takiej hańby.
Nie.
Dobra, lecimy! O, teraz jestem po drugiej stronie. Kastet. Łapę.
W ogóle chcemy wam powiedzieć, że teraz z B F A trójki też będzie kilka odcinków, myślę.
No.
I z FIFA też może, co?
Fify, no, ale której piętnastki czy szesnaście? Wow.
Jestem biedny, więc...
Mm.
Kurwa.
Mm, zgniotło.
E, więc ten, e, z piętnastki, bo ja mam póki co piętnastkę, okej?
No spoko, no to piętnastkę możemy sobie nagrać i co tam jeszcze? Tam e, B F A trójkę.
No. Do, no i siedemnastkę będziemy grać, tak myślę, od premiery sobie możemy... Nie, zobaczymy jeszcze, jak to tam będzie z siedemnastką u nas.
No. I B F A jedynkę w październiku.
Dokładnie, B F jeden i zobaczymy, czy siedemnastka FIFA od premiery. To jeszcze nie wiemy na sto procent, ale postaramy się.
No. No i B F A trójkę też sobie tam z dwa odcinki, trzy. Tak po prostu sobie na chillaucie, bo nam właśnie ostatnio.
Tak na luzie. Byście zobaczyli, jak on nie ogarnia.
Ach, bo od wczoraj ją kupiłem dopiero. I wygrałem. W ogóle ja mam lagi, jak te auta lecą nagle.
No, je, jeden kill, piętnaście deadów.
No cicho, wczoraj kupiłem ją, więc... Nie, nie, wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Kurwa, ile ich tu jest? Nie, nie, kurde!
<laughs> Jest! Proszę, dobiegnij, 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 dobiegnij.
Nie. Gin!
Nie ginę, nie zginę, jest, nice. Grałem, dziękuję. Mówiłem?
Kurwa.
Mówiłem?
Dobra, to ja lecę na...
Dziękuję. No i B F A trójkę tam może będzie solówka, że ja kontra on i ym, tam po prostu rozgrywkę. I że wtedy będzie jeden na przykład odcinek z y, jak gramy między sobą, to jest lepszy i jeden z, załóżmy, że y, gramy na online, z, że my razem kontra tam reszta. Nasza drużyna, czy coś w tym stylu. No.
Typowy konkurs w B F-ie.
No. No i tam wszystko powiem, że wszystko na ultra chodzi nam. Chyba jedy, jedna z...
Tobie w pięćdziesięciu, bo ty masz słabą kartę. Mm.
Nie.
I zasilacz.
Cicho macie. Już nowy będzie w przyszłym tygodniu.
No.
Dobra.
Nie stać cię.
No stać mnie.
Byś więcej domu odkurzał, to wiesz.
Mm, giń. <laughs> Spadnij. Spadnij, spadnij. No.
<laughs> Walcie.
Ej, ale ty u mnie spadł.
Kurwa mać!
Jest.
Ja pierdolę!
Spadnij tam.
No kurwa boja!
Spadnij. Jest! Spadłeś.
Nie! <laughs> Jestem, jest.
Czemu u mnie był znaczek, że spadłeś? O, Boże, ja nie umiem wbiec nawet.
Nie. To jeszcze jakoś żyje.
Dobra, szybko odrodzenie.
Jakimś fartem.
Ej, ja nie mogę tego przegrać. Ej, ostatnia runda to jest taka.
Musisz to przegrać.
Nie mogę tego przegrać.
Musisz to przegrać.
Nie muszę.
Musisz.
Nie muszę. Zabronisz mi?
Musisz.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Musisz to przegrać.
Spadłeś?
Kurwa mać! Kurwa mać, boję się!
Spadłeś, spadłeś, proszę, proszę.
Jest, wygrałem.
Weź poczekaj, bo ja już biegnę. Żeby nie było.
Nie.
No czekaj na górę, ja już jestem w połowie, dobiegnę.
A ty jesteś w sumie taka, taki ciotson, że...
No bo ja jestem już pod koń, pod koniec tego czegoś. Tego czegoś. Mm.
Kurwa, prawie utknąłem tą kurwą.
Wow. A co, wjechałeś już?
Nie.
To poczekaj.
Ty ty jesteś.
Dobiegnę do góry i, i, i dawaj razem wjedziemy. Ale serio mówię teraz, zobaczymy, co się stanie. No nie rób! No nie.
Haha, <laughs> pierdol się.
Dobra, też biegnę. O.
Ej, patrz, jeszcze jedna się zrespiła.
No serio.
<laughs>
Rozgrywka przegrana. No ale było y, trzy, nie, cztery do trzech, więc fajnie, o.
Nie no. Robimy jeszcze wyścig? Jak myślisz?
No możemy jeszcze jeden tak sobie na randomie zagrać.
No, sobie jeszcze wyścig zrobimy i kończymy.
No i... I kłaniamy się nisko. No, dobra. To jeszcze dawaj jakiś może wyścig. Zobaczę w ogóle, ile z tego jeszcze będzie jedynie. Najwyżej, no, najwyżej wyścig się wytnie.
Fajne to było.
Ale zobaczymy.
Mm.
Ile z tego wyszło mniej więcej, myślisz?
Mhm.
trzydzieści trzy tysiące.
Nie wiem. Ile wyszło?
Um, dwadzieścia tysięcy, ja to eee, aha, to są wszystkie te.
Zobacz.
A, to nie, dobra, to kończymy.
Odśwież. Odśwież.
Mm.
Ja wszystkie mam. Dobra, to kończymy wtedy, co?
Chodź to zrobimy, ja tego nie mam.
No ja w sumie też.
W labiryncie też nie mam. Ale dobra, to zróbmy to.
Dobra, to to i myślę, że będzie starczył.
Mhm.
No. Jak się załaduje, jak ten to... Pewnie jak znam życiem już. Yy, radio muszę wyłączyć, bo prawa autorskie. I teraz tak, z punktu...
Daj sedany.
Sub, motocykle terenowe, sedany. A co, bo masz sedana?
Nie.
Wcale.
Tylko chciałem jechać sedanami X D.
Mm, rano, ładna. Uliczne wyłączę, pościgu wyłączymy, pojazdy niestandardowe, ok, wyrównanie będzie. Dobra, to gramy.
Okej. Okay. To leci.
No i, i ty pewnie tam teraz masz taki swój wóz jakiś wypasiony na full.
Nie.
Nie. Boże, co to są za fury? Masz!
Chujowe? Nie mam.
Opancerzony jest.
Wiesz co jest najbardziej chujowe?
No.
Że miałbym swój, jakbym go sobie zamówił przed tym, bo ja mam prędkość na maksa, nie?
Jest!
E, I przyspieszenie też zwiększone, ale zapomniałem go zamówić, kurwa.
I dobrze. Bo ja mam wygrane szesnaście, a przegrane czterdzieści siedem.
Bo on tam zniszczony jest. Kurwa.
Dawaj, wbijaj. Gramy. Tylko czas marnujesz.
Woo! A ty marnujesz mój czas.
Dobra, ja wziąłem sobie pancerne jak coś, bo ja się boję.
Po co? Ale to nie jest G T A.
Aha, dwa, dwa, mm, pomyślałam. A też masz to. Nie. Ty masz nieopancerzony.
No.
No, ale taka sama jest prędkość chyba ich.
Ale przyspieszenie mam większe.
Dobra.
Mi- minimalnie, ale większe mam.
Ja mam przyspieszenie, bo idealnie nadusiłem. Easy. Przynajmniej to się tak łatwo nie rozwali.
A ja nie umiem idealnie.
A to jest szybsze.
No bo ty miałeś przyspieszenie.
W sumie na zakręty ładnie wchodzi.
Ale no.
A właśnie sobie chyba... Ej, chyba to będzie lepsze od Krumy, takie auto. Albo tego Jeepa opancerzonego. Coś innego takiego.
Ins- Insurgent? <laughs>
<laughs> Ale zakręt. Idealnie.
O ja pierdzie, ale mnie obróciło, już to wygrałeś.
Ja drifta zrobiłem idealnie. Tylko proszę, żeby tu nie było jakiegoś skoku, takiego, co nie damy rady zrobić.
Niech będzie.
Nie, ty też nie dasz rady zrobić, bo mamy takie same pojazdy.
Niech będzie. Dam radę. Nie mamy. Ja mam lepsze przyspieszenie.
Ja mam opancerzony. Jak był G T A, to byś... Wpadłem do wody.
To dobrze.
Dawaj szybko, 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 szybko. Psi, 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 psi. Dobra. Masz. Ciekawe, ile dam okrążeń. Bo teraz nie, nie sprawdziłem chyba nawet tego. Ale standardowo są dwa automatycznie.
Nie wiem, nie wiem. Chyba tak.
No to dobrze. Który checkpoint? piętnasty czterdzieści pięć. O Boże. szesnasty. Yy, siedemnasty.
Osiemnasty. O, ale mia... Ha, ty mój cień aerodynamiczny chcesz.
<laughs>
Wal się, nie, nie. Jest!
Ej, co się kurwa stało?
Ja miałem takiego laga i się nagle obróciłeś u mnie. Dobra.
Ej, no ja też, no ja pierdolę, jaki cheater je... Ej, no poczekaj na mnie.
No poczekaj.
Ja się... Ja się nie bawię tak. Ej, no poczekaj, ja bym na ciebie poczekał.
No easy. Ty na mnie poczekasz? Ty?
No.
Ty? Tak jak czterdzieści siedem przegranych, co mam.
Ja.
I tak poczekałeś.
<laughs> No, to bym poczekał.
A ja potrzebuję, bo turbo dostanę.
Ja potrzebuję silnik na cztery sobie ulepszyć.
A to musisz mieć przyspie... Nie. Przyspieszenie chyba. Ło, jaki drift!
Ale silnik na cztery potrzebuję.
Y. Chwila. W ogóle to teraz są takie... Na super samochody chyba by było za szybki ten wyścig.
Kurwa mać, wypadłem.
Easy, easy, lemon squeezy.
Jeszcze musiałem sobie auto zregenerować.
Jeszcze piętnaście checkpointów. Dwa, trzynaście.
Ej, to poczekaj przed tam, bo chciałbym dojechać.
A co? A ty na mnie czekałeś? Zrobię jak ty, powiem, że...
No, dałem ci dojeżdżać.
No, czterdzieści siedem razy.
No.
Tak. A czasami...
No do mety ci dawałem dojeżdżać.
Dobra, ale to się tam poczekam chwilę i się pożegnamy.
No.
Bo to nie ma co, Boże mój bardzo drogi. W ogóle, no, bo to jest taki kawał drogi, więc... Ja mam jeszcze siedem checkpointów, sześć. Tak blisko strasznie są siebie.
To poczekasz przed metą, nie?
No, teraz się pożegnamy i starczy. Ale wiadomo, że jestem pierwszy już. No. I to co? Ja już mam jeszcze jeden checkpoint, no to co? Do zobaczenia i zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrybujcie. Grał dzisiaj ze mną neiss.
No, grałem.
No i oczywiście on przegrał, przynajmniej jest remis. Ja kończę na pierwszym miejscu w tym...
W adwersarzu się odkuję. <laughs>
No, bo jeszcze będzie poniżej pasa, Battlefield, C S, Scrap teraz będzie. O, i do zobaczenia na razie.